Cześć, mieszkasz w Wawrze, więc tak nie jest zaskoczeniem. To wszystko zrobiły dziki. Ale jaki to jest, jaki jest na to sposób, jeżeli chodzi o twój przed... Zobacz. Tu mamy kamień. Prawie nie ruszyło tego, tego kamienia. No troszkę tutaj. O, tu też jest kamień. Jest też szmatka nasączona pewnie jakimś smrodem. Yy, podobno naftalina, benzyna działa na dziki. Ja mam dwa koty, więc wysypuję, wysypuję piasek z kuwety. Też mam kamień, później Wam pokażę. No i to na razie je odstraszę. Ale miałam do tej pory, miałam ziemię i korę i no niestety przekopane było prawie codziennie. No tak właśnie wyglądają drogi w Wawrze. Wszystko przekopane. W sumie to przeryte, nie przekopane. No, a tak to wygląda u mnie. Roślinki są jeszcze małe, ale jak urosną będą ok. Także pokażę. Tu był dzik, nawet się otarł, ale tu jeszcze jak była ta ziemia. Odkąd mam kamyk, to jakoś nie, nie ryły ani razu. To, ale ja mówię, ja wysypuję piasek z kuwety ko kociej, może to pomaga. Także odwagi, nie, wytrwałości Wam życzę w walce z dzikami.